Tak stoimy przez minutę. Trzymaj. Mocno. Tu cały jesteś. Wciągaj bebek. Wciągaj bebek. Dupa niżej, kolana proste. Kolana proste. Witam Was na podsumowaniu pierwszych czterech tygodni z Mateuszem. Cześć Mateusz.
Cześć Michał.
Mateusz, powiedz mi, co zmieniło się przez ten okres projektu, jak dieta, jak trening cardio, który wykonywałeś i jak się czujesz, bo to jest dla mnie chyba najważniejsze. Jak ty się czujesz?
Zacznijmy od najważniejszego, od poprzedniego błędu, od diety. No, myślę, że został naprawiony.
No ja jestem pewien, że został naprawiony, bo po twoich zdjęciach posiłków, które jesteś zobligowany mi wysyłać, ja jestem w tej chwili bardzo zadowolony i to jest to, czego od ciebie oczekiwałem od samego początku.
Tak, no uprościłem to maksymalnie, żeby było mi jak najprościej i żeby było w stu procentach tak jak w rozpisce. Więc...
Mhm. Tutaj jeśli chodzi o dietę, to taka informacja dla Was, bo widziałem kilka wpisów, akurat nie pod Mateusza filmem, tylko pod Mateusza tego drugiego, który przybiera masę mięśniową, a propos tego cukru, który dodawał do posiłków. Powiedzieliście, że przecież on robi tak masę, co to jest za różnica? No różnica jest taka, moi drodzy, że chodzi mi o to, aby to, co my robimy, było w stu procentach efektywne i efektowne. To znaczy, żeby tkanka mięśniowa, którą budujemy, była dobrej jakości, bez zbędnego oblewania się tłuszczem. To, że ktoś ma dobry metabolizm i jest osobą szczupłą, nie znaczy, że może jeść wszystko, bo nadwyżka kaloryczna, którą akurat tamten Mateusz ma zaleconą, jest tak wyliczona, żeby to wszystko działało w określonym po prostu tempie i te przyrosty były stabilne. A wracając do ciebie, to mówię, ja jestem w tej chwili naprawdę z diety, z posiłków, z komponowania tego wszystkiego bardzo zadowolony. Również z treningu, bo mówię, monitoruję to, co robisz.
Tak, tak, tak.
Chodzi mi najbardziej o twoje samopoczucie i o to, Mateusz, co się zmieniło przez ten okres.
Nie, jeżeli samopoczucie to jak najbardziej jest, powiem tak, rośnie. Nigdy nie byłem taki żywy i radosny, tak. Jest coraz lepiej.
A powiedz mi, jak wagowo, jak obwód w pasie?
Wagowo, wago, w, w, w pasie nie mierzyłem, powiem Ci szczerze. Jeżeli wagowo, to trzy tygodnie, trzy, przez dwa tygodnie schudłem trzy kilogramy, trzy razy łącznie przez dziesięć, przez cztery tygodnie.
Mhm. No to bardzo dobrze. Wiadomo, że na początku to jest zaleganie gdzieś tam złogów z jelit, oczyszczanie organizmu, usuwanie nadmiaru wody w podskórnej i także tutaj wiadomo, że ten efekt na początku utraty wagi będzie zawsze dużo większy niż w późniejszym etapie. Stąd y, taka moja walka na początku z tobą a propos tej diety, żebyś za bardzo nie obcinał tych kalorii, bo sam widzisz, że mimo zwiększenia kaloryczności diety i do, do, dodawania teraz odpowiedniej ilości tłuszczy, ta waga w dalszym ciągu spada.
Tak i tak cały czas.
I y, mówię, to jest taką bazą wyjściową i w momencie, kiedy my gdzieś tam będziemy już schodzili później z tymi kaloriami, bałem się efektu, że nie będzie z czego obcinać, tak? I organizm zacznie się bronić. Dlatego yy, fajnie wtedy sobie wszystko, mam nadzieję, wyjaśniliśmy, bo widzę, że teraz jest naprawdę wszystko idealnie, jestem bardzo zadowolony.
Rozumiem. O, oczywiście.
Yy, Dzisiaj wprowadzimy pierwsze elementy do twojego treningu, takiego treningu siłowego. Będzie to taki trening bardziej yy, obwodowy, mm, będzie się składał tam z jednej serii na każdą grupę mięśniową. Yy, Taki trening bym chciał, żebyś wykonywał na zmianę. Yy, będ- Będziemy zmieniali po prostu ćwiczenia na poszczególne grupy mięśniowe i chciałbym, żebyś taki trening wykonywał sobie yy, na razie co drugi trening, czyli powiedzmy te trzy razy w tygodniu, tak?
No to idealnie, idealnie.
Y, oczywiście wszystko Ci y, jeszcze opowiem tutaj zaraz i co? Trzeba działać, bo nie ma czasu.
Do roboty, to jest.
Tak jest. I Wy też działajcie. Nie, nie tam idzie kettle, tylko między stopy. Plecy są proste.
Dobra.
Tu jesteś prosty. No i góra. I wydech u góry. Głowa prosta, plecy proste. Wydech. Ściągnij troszkę łopatki do tyłu. Nie bądź taki zgarbiony. O. I proste. Tu proste plecy. Kettle idzie pionowo w dół. I wydech. Robimy, robimy. Dawaj. Nie podciągaj ramionami. Ręce są tylko uchwytem. Proste plecy. Mocno. Proste plecy cały czas. I wydech u góry. Wydech. Wydech. Proste plecy. Wydech. Wydech. Jedziemy. Jeszcze pięć powtórzeń. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Dobra, odłóż na miejsce. I teraz nad głowę. Wydech u góry, Mateusz. Wydech u góry, wydech. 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 Mocno, mocno, dawaj. Pięć. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Jeszcze raz.
O, a to był limit limitów.
Dobrze. Prosty kręgosłup, cały jesteś prosty.
No.
Tak, i dociągamy się mocno. Prosta dupa. Prosty, tu jesteś cały czas prosty. No.
Mocno. Prosty kręgosłup.
Bardzo daleko chyba jest. O!
Dawaj, tu troszkę bliżej stopy w tą stronę.
Gdzie muszę to tak namierzyć?
Ale prosty jesteś cały, tu musisz być zblokowany. O, i teraz. Wydech u góry, wydech. Wydech. Wydech, mocno. Wydech. Wydech. Jeszcze pięć razy. Raz. Nie szarp. Dwa. Trzy. Mocno. Cztery. Pięć. Dobra.
Dobra, i do góry.
No, dupa do góry i stoimy. Głowa przed siebie troszkę patrz. I oddychaj. I stoisz. Tak stoimy przez minutę. Trzymaj. Mocno. Tu cały jesteś. Wciągaj bęben. Wciągaj bęben. Dupa niżej, kolana proste. Kolana proste. Tak. I trzymaj. Nie podpieraj się czołem. Stoimy. Wciągaj brzuch. Wciągaj brzuch. Trzymaj tutaj z lędźwi. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Oddychaj. Oddychaj i trzymaj. Wiem, że jest ciężko. Tak ma być. Trzymaj, trzymaj. Trzymaj. Jeszcze dziesięć sekund. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec.
Trzeba było to nie żreć. Bo by tego nie było.
Trzeba było nie żreć.